Sprawdzimy dzisiaj portal do Endu, jak do góry się wykopać.
To jak jedziemy na Treffenfest na tartak,
Widzimy się, jak będziemy już do góry. Już w portalu do Endu.
to ja patrzę, jak kurwa Gorzowski.
Chodzimy.
A my ją po dwóch piwach już bombka miał.
I teraz się wkopujemy tu do góry.
Ale przyszedł ten szef, to był wielki szef, nie?
Zrobię takie miejsce.
Aha, sześć te piwów my położyli sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i fußball przykręcić. I my tam dwa dni siedzieli.
Tu trzeba się dokopać, ja mam zaraz. Do góry jest bedrock.
Jak godziny się do mnie nie odzywał.
Patrzcie, skoczę teraz do tej dziury.
Że jak ja ci dom, to możesz brać. Mówię, no ale to nie jest tak, że ty będziesz stawiać, a ja będę brać.
O, jesteśmy tu. Znowu jestem w tej dziurze.
Ale ty przyjdziesz do Niemiec zrobić, to jest familia.
Jestem tu.
Ale ja jest familia.
Odwrócony świat w Endzie.
Ale mu większą wypłatę akcji.
Nara.
No to a teraz
To, to, to.